Na powitanie flisakom przy wpłynięciu na Rudą Wodę na kanale elbląskim, który przepływa przez Rudą Wodę, wypłynęli z jeziora Ilińskiego i takie piękne powitanie. Super, pięknie, przyjemnie. Kwiaty rzucają, ekstra.
Dunajcu wiarę w sercu, szczęście w domu ma.
Ale ekstra, kwiaty padają tutaj na tratwy. O, jak pięknie, dziękuję. Tak się ludzie cieszą z Liksajn na moście nad kanałem elbląskim. Tak witają. No ten samochód tutaj nie wiem po co wjechał, ale to niepotrzebny nam. Potrzebna nam jest woda, tratwy, pomnik, który poświęcony jest flisakom, którzy zginęli w czasie I wojny światowej i dzisiaj też będzie złożona wiązanka flisakom, flisace. I tu Redman śpiewa, cieszy się i panie się cieszą, że taka okazja. Super.
Swoją łódkę pcha, chleb w Dunajcu, wiarę w sercu, szczęście w domu ma. Gdzie Dunajca skręt, targa Pienin brzeg, koło drogi lud ubogi nuci pioski swe. Każdy flisak zdrów swoją łódkę pcha, chleb w Dunajcu, wiarę w sercu, szczęście w domu ma. Tędy jechał król Jan Kazimierz zwany, przez Sobiański wąwóz górski do ojczystych bram. Każdy flisak zdrów swoją łódkę pcha, Chleb w Dunajcu, wiarę w sercu, szczęście w domu ma. Piękny widok stąd, cudny wiatru wiew.
Tak jak i na wielu szlakach wodnych, pracowali, rodzili się i ginęli ludzie. Tutaj też. W okresie I wojny światowej zginęło wielu marynarzy, ale również wielu flisaków. W tym czasie flis na kanale elbląskim był bardzo popularny i tratw było naprawdę wiele. Nasza tratwa ma tylko 100 metrów. Wtedy tratwy były dużo, dużo większe, a praca była niebezpieczna, trudna i zabierała swoje ofiary. W 1924 roku mieszkańcy okolicznych wsi, a więc i wasi poprzednicy, postanowili ufundować ten obelisk z napisem, który dzisiaj nie istnieje, a może warto by było odtworzyć, który mówi właśnie o pamięci dla tych wszystkich, dzisiaj moglibyśmy to przetłumaczyć to słowo jako wodniacy. Różnie jest tłumaczone, wszystkim tym, którzy pracowali na wodzie. Napis składał się z dwóch części. Pierwsza mówiła: zasalutuj flagą. Wśród marynarzy jest to bardzo znany obyczaj, kiedy przy wzajemnych spotkaniach albo składając komuś hołd, salutuje się flagą. I tak też było, że każdy statek, który tu przepływał, salutował flagą, oddawał sygnał dźwiękowy, a marynarze frontem do pomnika oddawali hołd.
Flisacy odpływają z Liksajn, gdzie zatrzymali się, by złożyć kwiaty przy pomniku flisaków, wodniaków z I wojny światowej, który znajduje się na brzegu kanału elbląskiego przy moście, przy dębie, który też jest pomnikiem przyrody 300-letnim. Flisaków witały panie z Liksajn, no mieszkańcy Liksajn, ale panie śpiewały z koła gospodyń wiejskich i rzucano kwiaty na tratwę. Pięknie to, pięknie to wyglądało. A teraz flis wpływa na jezioro Ruda Woda.
Jeziorem Ruda Woda, które ma 12 km, to się płynie i płynie. No i po drodze trzeba coś zjeść. Flisacy sobie gotują na wiecznie palącym się ognisku z tyłu na tratwie. Ja jestem z przodu, to nie widać, to jest na końcu. No, 3 godziny już flis płynie rudą wodą, przez którą przepływa kanał Elbląski, która jest częścią może kanału Elbląskiego, a tutaj na brzegach ludzie machający i tam oglądający no, tę tratwę. Zawsze chcę powiedzieć tratwę, ale to jest jedna tratwa zbita z 7 członów, takich 7 części. Flis dopłynął do Małdyt, dzisiejszego punktu docelowego. Tu flisacy będą nocować, a w tej chwili dobijają do brzegu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Tą mszą świętą wieczorną rozpoczynamy obchody 12. Niedzieli Zwykłej. Stajemy wokół ołtarza Jezusa Chrystusa. Eucharystia to dziękczynienie. Eucharystia to źródło życia chrześcijańskiego. Wszystko, co trudne, tak naprawdę składamy na ołtarzu. Chcemy